Pan Bóg przed laty wybrał was, drogie siostry, do szczególnej służby przez konsekrację życia. Przez chrzest umarłyście dla grzechu i zostałyście poświęcone Bogu. W swoim zgromadzeniu podjęłyście posłannictwo służenia bliźnim zgodnie z nauką Kościoła. Wobec tego proszę was, drogie siostry, odnówcie w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa złożone niegdyś swoje śluby.
Wszechmogący, wieczny Boże, w Trójcy Jedyny, stajemy dziś przed Twoim obliczem. W roku jubileuszu miłosierdzia i w łączności z rodzinami zakonnymi całego Kościoła Świętego. Odnawiamy Tobie nasze śluby. Przyjmij, Ojcze miłości i miłosierdzia, nasze oddanie się Tobie. Ufamy bezgranicznie Twojemu miłosierdziu, które jest ponad wszystkie dzieła Twoje. Oddajemy się Tobie całkowicie i bez zastrzeżeń, ażeby w ten sposób móc żyć i dążyć do chrześcijańskiej doskonałości. Pragniemy szerzyć Twoje miłosierdzie poprzez spełnianie dzieł miłosierdzia, tak wobec duszy, jak i ciała. Zwłaszcza starając się o nawrócenie grzeszników, niosąc pociechę potrzebującym pomocy, chorym i strapionym. Uświadamiając sobie naszą słabość, mamy bezgraniczną ufność w Twoje miłosierdzie. Strzeż nas, o Jezu, jako własności swojej i chwały swojej. Niech Duch Święty udzieli nam roztropnego umiarkowania i mądrej dobroci, powagi i łagodności, czystości i wolności. Ślubujemy na zawsze zachować czystość, ubóstwo i posłuszeństwo według reguły świętego Benedykta i całym sercem oddajemy się temu zgromadzeniu, abyśmy za łaską Ducha Świętego mogły osiągnąć doskonałą miłość w służbie Bogu i Kościołowi. Za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny, Matki Chrystusa Odkupiciela, umocnij nas swoją łaską, byśmy żyjąc święcie były dla współczesnego świata czytelnym znakiem Twojej obecności. Amen.